Dzień dobry, kochane. Niespodzianka. Nie mogłabym zakończyć warsztatów, nie wspominając o kodzie Ducha Świętego. Wiemy już, że jego symbolika to gołębica z Ewangelii Łukasza, rozdział 3, werset 22. Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej, niby gołębica. Czyli mamy symbolikę, ale co dzięki niemu możemy zdziałać? List do Koryntian, rozdział 12, wersety od 8 do 11. Jednemu dany jest przez Ducha dar mądrości słowa, drugiemu umiejętność poznawania według tego samego Ducha, innemu jeszcze dar wiary w tymże Duchu, innemu łaska uzdrawiania w jednym duchu, innemu dar czynienia cudów, proroctwo, rozpoznawanie duchów, innemu dar języków i wreszcie innemu łaska tłumaczenia języków. Wszystko zaś sprawia jeden i ten sam Duch, udzielając każdemu tak, jak chce. Większość rozumie ten tekst jako niestworzona historia, tylko dla wybranych. Natomiast właśnie dzięki aktywnej szyszynce, a co za tym idzie większej mocy energii, którą posiadam, która rozpoczyna swój bieg w czakrach korony i trzeciego oka, jeżeli mówimy tutaj o aktywacji szyszynki, rozwijamy swoją świadomość wielu gęstości. Ona ma swoją pełnię siły wtedy, kiedy łączy się z energią serca, czyli przebywaniem na poziomie ufam sobie, to mnie wypełnia. Nawet jeśli ktoś tego nie rozumie i neguje, czy wręcz blokuje to, co robię. Mam tutaj na myśli działanie w obrębie swojego życia. I teraz, dary to nie jest coś, co jest nam przekazywane. Dar w tym przypadku to aktywacja swoich możliwości. I pierwszy etap, a tak naprawdę drugi, to właśnie rozwój wewnętrznego widzenia, czyli proroctwa, tłumaczenie języków, rozpoznawanie duchów. To jest przecież nasze jasnowidzenie, a tak naprawdę widzenie w innej przestrzeni.
Natomiast to wszystko już jest. My mamy dostęp w ten sposób do tego rozpoznania, do widzenia innej przestrzeni, innej gęstości świadomości. Ale wszystko rozpoczyna się od działania w wizji swojej intuicji, bo nie każdy, aktywując szyszynkę, jest w stanie dojść do tego samego poziomu. Czyli najpierw jest podążanie intuicją, a później mogą aktywować się kolejne umiejętności, które już są w nas. Dzieje Apostolskie, rozdział 20, werset 23. Oprócz tego, że czekają mnie więzy i utrapienia, o czym zapewnia mnie Duch Święty w każdym mieście. Kiedy podążasz intuicją, to dla wielu jesteś niezrozumiała, bo intuicja nie jest logiczna. To jest wewnętrzny, bardzo subtelny żar ze środka, który podpowiada tobie dość niekonwencjonalne rozwiązania. Ale tylko kiedy idziemy właśnie tym głosem, mamy życie. Ponieważ kiedy słucham tego głosu i wypełniam, nazwijmy to, jego wolę, czyli swoją najwyższą wolę, to ja się spełniam. A spełniam się wtedy, kiedy idę drogą miłości, akceptacji, wolności, kiedy nie patrzę na to, żeby coś od razu uzyskać. Ja i tak zyskuję, ale to nie jest mój cel. Najpierw wychodzę właśnie z chęci mówienia, wyrażania siebie, bo chcę komuś przekazać, chcę komuś dać wartość. A wszystko, co mogę otrzymać, to taka sfera poboczna, która i tak się zadziewa, ale nie jest głównym celem. Też dopowiem, intuicja to nie jest nawyk myślowy, żeby tu była jasność. Intuicja wiedzie ku znanemu świadomościowo, ale nieznanemu cieleśnie. Znanemu świadomościowo w rozumieniu podświadomości. Więc my nie żywimy projekcji z przeszłości na przyszłość, bo zwyczajnie nie wiemy, z czym dokładnie mamy do czynienia.
Intuicja to głos serca, który może być naturalnie pogłębiony i o tym jest chęć korzystania z wielu umiejętności. I jeszcze jeden fragment. Ewangelia Jana, rozdział 8, werset 24. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich, jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Zostawiamy słowo grzechy na bok. Jezus nie mówił do nich, żeby go czcili. Mówił o zrozumieniu, że ja jestem, to znaczy każda z nas istnieje, trwa, jest. Możecie sobie w jakichś takich spokojnych warunkach, w ciszy powiedzieć do siebie, najlepiej na głos, ja jestem. Położyć lewą rękę na sercu i powiedzieć te słowa. I zauważcie, co czujecie, jak działa wasze ciało, wasza energetyka. Kiedy skupiamy się tylko na życiu w rozumieniu właśnie konsumpcjonizmu, tworzenia grup, czyli komforcie życia i tylko posiadaniu, czy to jakiejś osoby, jakiejś relacji, czy po prostu jakiejś rzeczy fizycznej, to umieramy, bo wszystko, co ludzkie, umiera, przemija. Więc to jest naturalna kolej rzeczy. Natomiast istnienie trwa. Istnienie jest. Ja jestem. Natomiast kluczem do zrozumienia siebie i tego, że ja jestem, jest rozwój swojej natury, świadomości natury, czyli energii i istoty. Jeszcze raz, kochane, dziękuję.